Kontynuację maratonu, 8 łapeczek w górę i wlatuje kolejny odcinek. Miłego oglądania. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Gość ma talona.
Kurde, muszę wyrzucić, bo nie kupiłem. No i tak jak widzicie po
Ojej. Jak?
tytule,
Weź mój.
no nie zdążyłem, gramy tylko rewolwerami, tak więc no będzie ciekawie.
Ale to będzie raczyste.
Ja już trochę grałem rewolwerem, więc wiesz, już coś ogarniam. Weź to, ja nawet nick zmieniłem na rewolwerowiec.
No.
No i mam nadzieję, że coś nam się uda wygrać.
Lewo.
Powiem wam szczerze, że film był zainspirowany kanałem Mervo.
Czy on ma MK już?
Mhm.
Ale to jest...
Chyba dostał. Zobacz, to jest jakaś plama krwi.
Ja mam czyszczenie, więc... Jakie to jest gówno!
Dobra, leży. Kurde, najgorsze jest to, że mam 0 HP. I ginę na strzała. A rewolwerowiec długo się ładuje. A, sorry.
Spoko.
Oj, oj.
Ja nigdy nawet nie trafiłem, nie?
No i w sumie też teraz na moim kanale dużo będzie się pojawiało takich odcinków jakiejś broni poszczególnej. Mamy jeszcze zamiar teraz po tym odcinku nagrywać Only Negev Challenge, tak więc to też będzie ciekawie. Jest.
Tam od...
Co on zrobił?
No to mogę się z botem, ale nie mogę go trafić.
Czekaj, ładuję.
I ja nie mogę naciągnąć nawet tego.
Oj, oj. Dostał 40.
Ja nie umiem tym grać.
Oj, oj. Będzie ciężko, coś czuję. Zwłaszcza, że tam przeciwnik miał się zdarzył całkiem wysoki. Wysokiej jakości, że tak powiem. No ale okej. Wezmę sobie bombę. Lećmy żabsy. Tutaj muszę akurat tak pikować lekko. Bo jednak ta broń się trochę ładuje. Dostał ode mnie. Dobra. Jeden ma około 40 HP.
Nie widzę.
Daszek. Aj, aj.
92 w jednym?
<laughs> No niestety. No niestety.
Ale to jest...
No to jest mocna broń.
Już wolę Digla.
Okej. Dawaj, lecimy selongiem.
No. Ja nawet tego nie zdążę naciągnąć.
Dobra. Jest.
No.
Prawy side. Dobra, dostaję. Nice.
Wow.
Pierwsza runda. O kurdego, no 4-1 jest, tak więc no ciekawie. Oby ten challenge poszedł lepiej niż w poprzednim odcinku HS Only, bo niestety HS Only no tak kiepsko bym powiedział poszło. Dawaj shorta, shorta.
A.
Jest tu typek chyba. Gdzie?
Tu.
Dobra. Jest AWP w picie. Wpatrzony, uważaj. No i teraz jak zagra to mój teammate. Weź już trzymaj i wychylaj. Oj, tylko żeby to ugrał. Oj, oj. Ammo ci się kończy. 5 amunicji.
A no tak.
Podejdź go jakoś. No i niestety.
Ej, przeskoczyłem ten motorek.
No i cię słyszę. Chociaż ty chyba już wychodziłeś po prostu ze smoka.
Przeskoczyłem przez to
Bo widział twoje nogi.
A.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, dawaj jeszcze raz long.
Dobra.
Pewnie będzie jeden w picie.
Na sajcie jest.
Schowaj, schowaj, schowaj się. Mamy smoki, pamiętaj.
Sajcie.
Dawaj teraz, 3, 4. Dobra, nice.
Nice.
O, dobra, udało się jakoś. No i dobra. No i powiem wam szczerze, że cały czas nagrywam challenge teraz na jednym dniu, tak więc będę miał na pewno na może jeden dzień, może wrzucę 4 filmy w jeden dzień, może się uda. Dostał. Czekaj, znajduję.
Dwóch na...
Kurdego. Co on ma? MK.
Nie wiem, chyba...
Oj, oj, bez szans.
Ja nie umiem tym grać w ogóle.
Dobra, mam łatwiejszą stronę, będzie troszeczkę łatwiej. Dziwne, że nie grałem też z pistoletów. Bo zazwyczaj jak gra się takimi rzeczami, to ludzie grają.
Nie wiem.
O nie, znowu nie to. Dobra.
Masz. Ja z kosy zabiję.
Okej. Cały czas nie kupuję nie to, co trzeba. Chyba short. A.
Apsy. Dwóch apsy.
Dobra. Udało się jakoś.
Nice.
1 HP. O kurde, no powiem wam, że no rewolwer troszeczkę lepiej idzie niż Glock Use. No ale okej. Masz full nade'y?
Poza molo.
Okej, okej. Dobra, ja zagram może tak jakoś. Czy coś tu będzie? Chyba nie. Smokuję balkon.
Ciebie. Czekam, aż wyjdzie. Znaczy smok zajdzie.
Dostał raz. I ma minus 70.
Minus 80. Dwóch apsy. 20 HP.
Dobra. Ja se przeładuję, bo mam czas. W sumie bym się schował jakoś w sajdzie, żebym pleców nie zrobił. Dobra. O, z Digla grał. Z Digla grał. Pewnie chciałem porozwalać. O kurde, no powiem wam, że no ciekawie się gra. Z tego rewolweru. 4 do 6, tak więc no coraz lepiej idzie. Rewolwer w sumie dobra broń. Smoki masz gdzieś. O jest. Nice.
Mógł mnie trafić.
To ma praktycznie 100% celność.
W biegu też?
No, w biegu tak 90% pewnie. Czekaj, znajduję. Dostał.
Short jest.
Dostał coś?
Nie, uciekł, uciekł.
O, dostał.
Ammo mi się pewnie zaraz skończy. Dobra, udało się jakoś. No powiem wam, że no jest ciężko, ale da radę wygrać. Tak więc no ciekawe, ciekawe. No i dobra. Ja se będę tak cały czas chodził tego longa. Ja idę longa jeszcze raz. Uważaj, uważaj, żeby ci nie zraszowali tam. Jest. Aj, aj.
Apsy.
No teraz im się udało akurat. No i dobra, ja myślę teraz, jakby to zrobić. Zamienił się, może podejść tam sobie na longa.
Dobra.
Ja sobie spalę shorta.
No nie wytrzymię, a ten rewolwer to gówno jest.
Kurde go. Minus 82 dostał z prawego. Jak coś, no to możesz spamować też prawym, nie? Jak nie możesz wtrafić. Wtedy robisz takie full auto.
Nie kupiłem rewolweru. Ja.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale ja nie umiem.
Weź.
Dobra.
Dobra, trzeba się teraz dobrze ustawić. No i teraz czy się uda wygrać, czy od razu przegrywamy? Wygrana albo... Musisz wejść na albo dobra. <laughs> Nice. O, jest. Short gdzieś. Leć long, leć long, zostań long.
Czekaj, to pójdę. Już tu jest long, idzie.
Kurdego.
I ma pula.
No i teraz najważniejsze pytanie. Czy uda się wygrać? Dobra, jest. Oj, oj. Oj, oj. No niestety, ja rangi na szczęście nie straciłem. No i co, do usłyszenia się w kolejnych odcinkach i siema.